Chyba nic nie widać.
Ale, a, ale słychać mnie?
Słychać cię.
Dzień dobry, czy mnie również słychać?
Oświetlaj go, oświetlaj mu twarz.
Bear Grylls.
Halo, Wimbledon.
Kolejne ujęcie.
Nadajemy na żywo z jaskini lodowej. Dobrze się kadruje? Gosia jest tak oniemiała tym widokiem, że aż jej się ręka za, zapaliła. A w drugiej trzyma różaniec.
Czekaj, poobracam paciorki.
Gosia, oświe oświeć sobie twarz.
Poobracam tylko paciorki, poczekaj.
A tu jest jaskinia lodowa.
Zaczyna nam uderzać woda sodowa.
Mhm.